Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Forza Horizon pięć. E, W tle słychać oczywiście pociąg, a ja się z wami witam, ponieważ chciałbym wam dzisiaj przedstawić e, coś może lekkiego nowego. Mianowicie z playlisty festiwalowej chciałbym e, zrobić sobie e, tutaj mistrzostwa sezonowe, e, m, żeby wygrać tutaj klakson Jingle Bells, czyli już tutaj bardzo świątecznie się zaczyna. Zresztą e, jesteśmy, jestem zaraz po... E, wczoraj, wczoraj była aktualizacja piętnaście giga, dlatego trochę się spóźniłem e, z, z kolejnym odcinkiem. Mm, Bo niestety, no długo mi to e, się niestety prze, przesyłało e, i, i, i zrobiłem sobie w międzyczasie tam e, po tamtym aktualizacji e, trochę playlisty, ale tak pomyślałem, kurczę, no widzę tutaj jakąś ciężarówkę w tle, trzeba zobaczyć, o co chodzi. E, I tutaj oczywiście mamy ograniczenie samochodów e, od e, klasy D sto widzę do A osiemset. E, oczywiście muszą być to ciężarówki. I lecimy od razu tam na miejsce. E, ja sobie tą e, <clears throat> ciężarówkę wcześniej przygotowywałem. E, więc e, o. Tutaj pewnie będę miał do wyboru. Oczywiście solo będę leciał, no bo e, to muszę, akurat muszę wygrać te mistrzostwa, żeby zdobyć tę nagrodę. I nie, drugie niestety i trzecie miejsce nie wchodzą w grę. To jest e, mój e, obecny już ulepszony mm, Mercedes-Benz Racing Truck e, w klasie A siedemset osiemdziesiąt punktów, ponieważ e, do A osiemset nie da się jakoś logicznie dojść. E, albo czegoś brakuje, albo jest czegoś za dużo, więc praktycznie mógłbym mieć albo w klasie go z S jeden, albo w klasie jeszcze mniejszej niż A siedemset osiemdziesiąt punktów. Więc y, na ten moment y, no to jest najlepszy wybór. Co to w ogóle za malowanie? Co? Y, dobra, nieważne. Tak czy siak, y, oczywiście wszystko jest z góry ustalone, poziom wybitny, poziom trudności. Y, a mamy przed sobą trzy wyścigi. I co? Jedziemy! Eee, jest dzisiaj e, piąty... E, ty dziadzie, jest dzisiaj piąty e, grudnia. E, co mogę powiedzieć trochę o tej aktualizacji? Aktualizacja jest taka, że niestety, niestety e, wychodzą błędy. Niestety e, kolejne. Jak to jest z Forzą i aktualizacjami, tak że działa to na podstawie dwóch kroków w przód, jeden w tył. Jak możecie się domyślać, dwa kroki w przód to są nowości, nowe rzeczy, jakieś usprawnienia, ulepszenia, yy, usunięcie jakichś bugów i innych yy, niedogodnień. Ale co to jest krok w tył? Już wam mówię. Na moim przypadku, nie wiem czy też u was, bo może jeśli u was też, to W moim przypadku niestety mam e, crashe. Pojawiają się e, tak naprawdę, no, przykład różnych tutaj, e, w różnych momentach i w różnych sytuacjach. W moim wypadku, kiedy kończę właśnie wyścig. Kiedy kończę wyścig lub e, kiedy, momencik, e, nie zaczynam, ale e, zmieniam chyba, Jezu, nawet nie pamiętam, przepraszam. E, na pewno jak kończę wyścig, na pewno jak kończę wyścig, to jest pewnik sto procent. Ponieważ kiedy nam jakby ładuje e, mapę ponownie, w trybie dowolnym, jest taki mały freeze, taki przez e, dwie sekundy po prostu jest totalna zawiecha, e, może nawet mniej, może nawet mniej, może przez sekundę. I przy tym czasie powiem wam, że jest takie prawdopodobieństwo jakieś, no powiedzmy trzysta gdzieś procent dałbym na to, że wam skraszuję po prostu grę. Nie, nie odfrizuję jej, tylko po prostu wam skraszuję, wywali wam po prostu do, do pulpitu i koniec. I tyle macie z, z gry. Całe szczęście, e, gra się powinna zapisać e, po zawodach, bo też może być tak, że no, stracicie postęp i, no, i będzie słabo. I będzie beznadziejnie, więc no to i tak jest bardzo mocno irytujące, żeby kurczę, no znowu crashowało grę, kiedy to właśnie ludzie się najbardziej na początku skarżyli na to, że no po prostu nie było jakiegoś takiego balansu i, i no, no jak to, no taka gra, ta, ta, taka optymalizacja, a tu crashuje nawet na bardzo dobrych komputerach. No bo też y, przyznam, ja tutaj Forzę y, już po y, tych wszystkich optymalizacjach, jak tutaj też robiłem i po tym jak się starałem z komputerem jak najlepiej tutaj go doprowadzić do porządku, e, no to na ten moment, aż to zatrzymam, mm, pokażę wam ustawienia, zresztą moje. Tak wyglądają moje ustawienia. Jak widzicie, wszystko jest na ogół na, na wysoko i na ultra. E, tutaj mógłbym sobie ustawić na ultra też szczegóły samochodów, ale ja sprawdzałem też na internecie, tam w, w, w porównaniach e, jakościowych, e, to powiem szczerze, że różnica między wysokie a ultra jest e, praktycznie znikoma. E, to jest takie coś, że jak ktoś uwielbia, po prostu uwielbia detale, to będzie akurat to, no może sobie pozmieniać. Ale jeśli komuś nie zależy, to naprawdę na ustawieniach wysokich to jest tak luźno, yy, tak wszystko jest też bardzo ładne, że, że nie ma się o co martwić. Dobra, yy, tutaj <laughs> pierwszy, pierwszy wyścig przegadany w pierwszym miejscu. Bardzo fajnie poszło. Yy, ale ten wyścig yy, mam nadzieję, że będzie taki sam jak yy, wszystkie inne, jeśli chodzi o poziom łatw-, łatwo-, łatwości, że tak powiem. <laughs> Poziom łatwości, poziom trudności. <laughs> Yy, ponieważ yy, robiąc inne zawody, niestety, niestety, poziom trudności, mimo że jest wybitny cały czas, się zupełnie zmienia. Yy, chodzi mi o to, że te drivatary potrafią dostać jakiegoś yy, cheata na prędkość, bo miałem inne zawody w chyba tam wyścigówkach retro E, sytuację taką jak, tak jak teraz. Bez problemu, pierwszy wyścig, super przejazd, fajnie się jechało. A kolejny, <laughs> dwa pierwsze ten samochody, po prostu odjazd yy, i tak jak je widziałem na, na starcie, tak jak już ich nie widziałem do końca mety, <clears throat> więc mam nadzieję, że tutaj nie będzie też tego samego, bo będzie mi trochę przykro. Yy, ale to też niby już wcześniej w aktualizacjach usprawniali, że no żeby drivatary były bardziej fair, że tak powiem, na swój poziom. Chociaż oczywiście cały czas i bez przerwy yy, poziom niezwyciężony jest yy, totalnie yy, w ogóle nie na miejscu. Więc tutaj też mógłbym się uczepić. Ale jak się ma też dobre umiejętności jazdy tutaj na niższych poziomach jazdy, no to już widzicie, no. Ich od razu wyprzedzam. Poziom wybitny. Ja bym nie powiedział, że to jest teraz poziom wybitny. Tutaj bym akurat powiedział, że to jest poziom przeciętny albo ponadprzeciętny na ten moment, jak ja ich tak od razu wyprzedzam. Bo teraz wystarczy, że już będę utrzymywał e, pierwsze miejsce, nie dam się wyprzedzić i, i już nie muszę się o nic martwić. Ponieważ te, zresztą te ciężarówki są naprawdę duże mm, i, i, i no jak to wyprzedzić, to też będzie ciężko. Ja wystarczy, że lekko mu zablokuję drogę, a on od razu się już e, przyhamuje i, i nie będzie chciał mnie wyprzedzać. Więc to jest ten taki plus, jeśli gramy w trybie solo na Drivatary. Nie musimy się za bardzo o to martwić. Yy, I co jeszcze? Może przejdę od razu też do samej ciężarówki, yy, jak mi się jeździ, yy, bo ją oczywiście sprawdzałem, yy, czy będzie to w ogóle odpowiednia konfiguracja. Yy, I powiem tak, jest bardzo przyjemna. Yy, oczywiście nie radziłbym konkurencji z innymi pojazdami w klasie osiemset, innymi niż ciężarówki, yy, tym, ponieważ yy, <laughs> no, no jest to zbyt wolne, jest to zbyt wolne teraz. E, nadaje się, mi się wydaje, ta konfiguracja tylko i wyłącznie na asfalt. To dwa. E, a kolejna rzecz jest taka, że on nie skręca. E, tak jak widzicie, ja, ja mam maksymalnie teraz e, joystick e, skrętu na prawo. W tym momencie. O, i teraz widzicie, jak on mi skręca. Ja muszę lekko nad przyhamować, bo on ma problemy i to straszne. I szukałem czegoś lepszego, jakiegoś lepszego wyjścia z tego, ale niestety no, może jako ciężarówka, o, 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 może jak to ciężarówka nie jest za bardzo skrętny, no to może być logiczne. No ale tego, no to mnie boli, to mnie strasznie boli. Yy, wydawało mi się, że no można z niego wyciągnąć trochę więcej. Yy, mam też yy, oczywiście tą Mercedesa tego Forza Edition. Tylko że on jest w standardzie w klasie S jeden, a opuszczanie go do klasy B jest... Yy, Nie wiem, czy byłoby w ogóle opłacalne. Chyba nawet nie. I dlatego no to jest ten jedyny tutaj e, ta ciężarówka, ten truck, którego brałem. Oczywiście też mam tego Unimoga, te co tam jedą z tyłu, te, te takie duże, takie ogromne, prawie jak nie wiem, jakby miały piasek tam wiozły. No to one są też yy, średniawka, ja to naprawdę trzeba byłoby dobrze jakoś stuningować, chociaż nie mam pojęcia nawet jak, bo ja też nimi jeździłem, były fatalne, były fatalne, powolne, żmudne yy, ślimacze, one, nie wiem, aż się dziwię, że one się tak trzymały nas. Więc yy, no tutaj yy, M B Mercedes-Benz Unimog, o tego mi chodzi, nie polecam. Chyba że lubicie sobie po prostu pojeździć takimi dużymi pojazdami, no to jak najbardziej. Eee, tutaj projekt sobie tam wezmę na anuluj, ponieważ projektów nie daję, jako tam lubię, nie lubię, chyba że ktoś rzeczywiście da jakieś niesamowite, nie wiadomo co malowanie. A ja lecę od razu już na e, trzeci wyścig, który jest e, nie wiadomo gdzie, e, bo się nie skupiłem, gdzie on się pojawia. Powinien być na takiej białej otoczce, żeby się wyróżniał chociaż minimalnie. Ale ja chyba go gdzieś zgubiłem. O, jest, dobra. No w ogóle... O nie, myślałem, że on mi jeszcze pulsuje, ale nie. Dobra, nie szkodzi. Tutaj mamy jakiś chyba na wulkanie wyścig. Z tego co szybko przeczytałem. Yy, halo? O, jest. Tak, sprint w, na wulkanie. Proszę bardzo. Teraz, żeby wygrać mistrzostwa, muszę mieć, mi się wydaje, przynajmniej drugie miejsce, jeśli ten drivatar zaraz za mną miał cały czas drugie. Eee, no bo niestety, <laughs> jakbyśmy teraz, mi się chyba wydaje, że jakbyśmy teraz mieli trzecie miejsce zdobyli, to i tak bym przegrał chyba. Pod względem punktacji. Momencik. A nie, nie powinienem. Eee, ponieważ chyba nie straciłbym na tyle punktów na trzecim miejscu, żeby nie wygrać. dziesięć punktów przewagi to jest wystarczająco dużo, mi się wydaje. Eee, jak się domyślam, to będzie dużo zakrętów. Tak. Czyli y, czysty ból dla mnie. Y, będzie fatalnie. Będzie fatalnie dla mnie. Jest, ale tutaj jak się przepychają. Nara! Gościu, jazda stąd. Dobra. Y, nie wiem jak ja mam, nie mam pojęcia jak ja ich dogonię. Y, bynajmniej pierwsze miejsce, ponieważ y, no, te zakręty mnie po prostu dobiją. Y, no ale dobrze, że mam przewagę w y, miejscach, więc powinienem sobie jakoś tutaj dać radę. No nic innego mi nie zostaje jak po prostu powolne wjeżdżanie w zakręt, bo tylko wtedy mam jakieś szanse na e, normalne tutaj pole manewru, że tak powiem. Oczywiście będę skręcał jak się da, żeby zminimalizować dystans. No, ale już, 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 już tak, już go ciągnie na, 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 na inny kierunek.
Próbowałem się bawić tutaj z tymi stabilizatorami, z jakimiś wahaczami, ale to powiem szczerze dało no, tyle co nic i dałem sobie spokój. Może uda się go dogonić. Nie wiem, on też, zresztą on ma taki sam pojazd co my, więc yy, również, no nie wiem, jaką miałby tam ten driver nawet konfigurację zrobioną. Ale na prostej widzę, że jestem szybszy, znacznie szybszy. No, mam sporo jeszcze do przejechania trasy, więc na razie nie muszę się śpieszyć. Po prostu wykorzystam jakąś dobrą okazję, żeby go wyprzedzić. I ponabiłem sobie zresztą punkty <laughs> w jeździe w cieniu aerodynamicznym, więc mi to zupełnie nie przeszkadza, mi to nawet pasuje. Yy, jakie są też wrażenia kolejne z jazdy tą ciężarówką? Ogólnie tak to się przyjemnie w ogóle tym jeździ takimi dużymi pojazdami. Yy, brzmi, no, brzmi jak to brzmi, jak ciężarówka. No, ciężki głos, słychać te cylindry, że tak powiem. Yy, więc no. Ogólnie jest fajnie, tylko dziwna jest też kamera. Yy, to też trzeba się do tego przyzwyczaić, że yy, no kurczę, widzimy tak go z daleka, ten spoiler w ogóle. Ja nie wiem, jak to wpadł na pomysł, żeby dawać do właśnie takiej, yy, takiej ciężarówki taki spoiler ogromny. Ja nie wiem właśnie, nie mam pojęcia, jak tu działa aerodynamika w takim pojeździe. Yy, jak to w ogóle przechodzi. No ale spoiler to jest masywny, ogromny jest ten spoiler. Eee... Ogólnie wygląda bardzo fajnie, <laughs> ale no samo z siebie no nie wiem, nie mam zdania jakoś tak, no. Rzeczywiście daje mu tego takiego sportowego charakteru. Eee, no nie wiem, to jest w miarę tutaj jak, jak komuś się kto podoba. O, mam szansę go wyprzedzić. O, dobra, dobra, mamy go. I jedziemy już teraz, mam nadzieję, że będzie już z górki. Znaczy pod górkę w sumie teraz. <clears throat> Taki żart. Eee, co jeszcze mogę powiedzieć o ciężarówce? Eee, nie wiem, jak byłaby, wyglądałaby w konfiguracji S jeden i wyżej. Bo nie wiem, czy da się go wprowadzić w S dwa. Chyba nie się da, jakby się go wymaksowało. Eee, ale wydaje mi się, że byłby jeszcze mniej sterowny niż jak teraz. I pewnie by się bardziej nadał na jakiegoś draga nawet, albo nie wiem, na coś, co na pewno nie ma zakrętów. Yy, bo no to mówię, jak już w klasie A, gdzie tutaj miejsce są prędkości, już go to zabija, no to nie spodziewałem się niczego lepszego. Yy, I co? Yy, mamy to. Pierwsze miejsce. Yy, tutaj nic szczególnego się nie wydarzyło takiego. O, proszę bardzo. Ogromne ciężarówki w tle.
I Jingle Bells Klakson. Coraz bliżej święta. Nie da się ukryć, coraz bliżej są święta. Niecały miesiąc, właśnie to trzy tygodnie pozostały i będziemy mieli gwiazdkę, prezenty, spotkania rodzinne. O! I nie wiem, czy widzieliście, tutaj miałem freeza, bo stała mi na chwilę ten, wszystko mi stało. Yy, no i teraz tak cały czas niestety jest. Yy, jak wygląda to w ogóle ten Mercedes? Yy, tutaj sobie tylko expa wpakowałem, tylko tak po prostu. Ale tak to powiem szczerze, no co tutaj możemy jakieś dostać jakieś punkty Forzatonu, jakiegoś wheelspinka, pięć tysięcy kredytów, no naprawdę. Dajmy sobie spokój. A tak to nie, tutaj ten... Widzę, że on też jest pod, pod rozwałkę, rzeczywiście. Buldożer, uderzenia bokiem. Tak, to jest raczej taki typowo track, żeby wbijać się w jakieś przedmioty i zdobywać z tego punkty doświadczenia. No, jak to lubi. Ja oczywiście, yy, żebym wygrał klakson. Nie wypada go nie zobaczyć, jak on wygląda. Eee, I on chyba był epicki, tak? On był chyba epicki. Eee, gdzie on jest? Gdzie on jest? Nie, to jest to? To jest to? E, chyba nie. Chyba nie to. Albo i to. Albo go nie dostałem. Bo to nie jest tutaj. Może klaksony muzyczne? Tak, jest, tutaj, Jingle Bells. Rety. Ja naprawdę nie zapamiętałem Jingle Bells, że to Jingle Bells po prostu? Nieważne, ja sobie odpuściłem jakiś inny klakson. I to tyle. Taki krótki. To jest sobie przyjemny, nawet fajny. Ja go na razie nie będę ustawiał, bo... Yy, no, jeszcze, jeszcze nie czas. Jeszcze to jest nie ten moment. Yy, ja miałem chyba ustawiony... Yy, nie, tego nie miałem ustawionego, co prawda, ale... Wezmę sobie może coś nowego, bo miałem ustawiony, już nawet nie pamiętam co. W ogóle jestem dobry. Chyba to jest stąd coś miałem. Z legendarnych. Takie przyjemne. Ja sobie ustawiam takie, no bez przesady, nie na tyle głupie, ale też nie takie zupełnie zwykłe. O. Wszystkim bardzo dobrze znany z Forza Horizon cztery. Nie da się ukryć. Yy, ja miałem... Nie wiem, co ja miałem. Wololo sobie ustawię, bo Wololo jest super śmieszne i w sumie fajnie brzmi. <laughs> Dobra, to było na tyle. Taki szybki odcinek z mistrzostw. Oczywiście mi je zaliczyło. Tutaj, o, zrobione są. Proszę bardzo, coraz bliżej święta ukończono. pięć punktów dostałem tutaj do yy, tablicy. I chyba się postaram i jak tutaj będą kolejne wyzwania stąd, to sobie to zrobię. I jeszcze tutaj zostały mi mini gry. Yy, zostało mi Horizon Open w drifcie, który robiłem też na poprzednim odcinku. Czyli będę musiał znowu się w to bawić. Och, nie jestem zbytnio dobry, ale okej. No i tutaj też widzę jakiś nowy klakson, również jest tutaj z Eliminatora, żeby mieć przynajmniej trzydzieste miejsce.
Yy, grałem sobie trochę Eliminatora po, po drodze. Yy, na pewno zrobię niedługo kolejny odcinek, ponieważ już jest znacznie, znacznie lepiej. Yy, w końcu można normalnie grać, nie wywala graczy, nie widać, yy, widać graczy, że tak powiem. Yy, I nie jesteśmy sami na mapie, więc już jest, no, zrobione to, naprawione. No, to w sumie to tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Yy, I co? I widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. To by było na tyle. Tutaj kończę z wami moim Mercedesem Benzem. Yy, konfiguracja A siedemset osiemdziesiąt polecam, jeśli chodzi o to, bo raczej niczego lepszego chyba nie, mi się wydaje, że nie wiem, czy znajdziecie. Chyba że lubicie jechać po prostu prosto do przodu, yy, na pełnej, jak tam lubicie, nie wiem. Tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Życzę wam miłego dnia lub też nocy, o której zależy oglądacie. I co? Hej, cześć, na razie. Hej!